Tak pachną widzowie. A mówili, że zarobię miliony na tym YouTubie. Kłamali. Kto mówi? Gonciarz? Nie nagram z tobą odcinka, jesteś za chujowy. Nara. Halo, Krzysztof Gonciarz? Słuchaj, bo ja prowadzę taki mały kanał na YouTubie i czy może chciałbyś ze mną nagrać odcinek? Nie. Nie. No to szkoda, no to cześć. Hej, cześć, siemanko! Zapraszam was do kolejnego odcinka, a na wstępie chciałem podziękować za sto tysięcy subskrypcji. Oby tak dalej. Sprawdzę, ile mam subskrybentów. Ech, pierdolę tego YouTube'a. Kolejny odcinek serii Pocałuj mnie w dupę. Zapraszam was na kolejną dramę. YouTuberka wobec obiektywu oszukała swoich widzów. Zapraszam was do kolejnego odcinka Seksmasterka i jej cycki. Już mam dość nagrywania odcinków ze szkoły, ale podoba wam się, hajs z YouTube'a się zgadza, więc zapraszam na kolejny odcinek Szkoła! Co by tu nagrać? To było, to też było, wszystko było. I znów nie wiem, co nagrać na YouTube'a, żeby być sławnym. Czas poszukać inspiracji. Autograf? Już piszę. Autograf. Dla wszystkich, dla wszystkich autografy! Nikt mnie nie prosi o autografy, to sam się podpiszę. Dziękuję. Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw lajka, daj suba, a za kolejne tysiąc łapek kupię sobie nowe bitsy. Żartuję, będzie nowy film. Pozdro!